A o co się rozchodzi? Jak to wykupić syna? A co on zrobił? Schował się za regałami i wyjadał batony? Jak to chował? Opakowania chował do kieszeni. A proszę pana, bo on jest bardzo dobrze wychowany i nie rzuca papierków na ziemię. Bo co? Bo opakowania biorą udział w konkursie. A ile ich miał? Dwadzieścia sześć batonów zjadł. Jezus Maria, pan go da do telefonu. Lucuś? Lucuś, Lucuś, to ty? No co, wygrałeś coś? Puste, o kurczę, no, no nie wiem, trudno, no. Słuchaj, synuś, to spróbuj jeszcze parę zjeść, no. No spróbuj, no. Może trafisz na kupon. Lucuś, jakbyś się gorzej poczuł na żołądku, no to połóż się tam gdzieś, no. I oddychaj głęboko. Nie rycz, nie rycz. Ojciec wróci z pracy, to cię wykupi. Przestań, nie zamkną, to jest całodobowy sklep. No. <laughs> Smacznego, pa.